Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek Silent Hill 4 The Room. O cholera, znikają te, widzicie? Grzyb zaczyna znikać, albo pęknięcia, jakkolwiek chcecie to nazywać, ale coś zaczęły znikać te. A nie mam na sobie medalionu, co jest ciekawe. Witam was bardzo serdecznie w odcinku, przepraszam was bardzo, że tak nie opieszale zacząłem odcinek, ale przeczytałem, o co chodzi w tych pęknięciach, bo to są pęknięcia, a nie grzyb. A, dla mnie to podobne, jedno i to samo. Podobnie wygląda, znaczy to nie jest to samo, ale podobnie wygląda. Teraz zaczęły znikać z jakiegoś powodu, bez powodu, więc nie rozumiem tego totalnie. Podobno mają tendencję do tego, żeby się pojawiać, tak wracać, w sensie te nawiedzenie. Bo przeczytałem sobie, o co z tym chodzi, czy to tak powinno być, czy nie. Nie powinno tak być. Znaczy powinno tak być, że one się pojawiają, znikają i to jest całkowicie normalne podobno. Jakaś mi tu mucha lata dziwna. Akurat bardzo klimatycznie do Silent Hilla, no. Bardzo klimatycznie, mucho, bardzo dziękuję ci za wprowadzenie w klimat. Zrzucimy sobie rzeczy najpierw. Na sam początek zrzucimy sobie na pewno to. O, ten jeden nabój mógłbym zrzucić. Zrzucę sobie jeden nabój, a zamiast tego wezmę sobie pełny nabój. A to było tutaj, czy to było gdzie indziej gdzieś te naboje? Nie, to było gdzie indziej. Tu były te naboje, bo tutaj były bronie. Niech no tylko jeszcze zerknę, gdzie to jest. Już tyle mam tego kurna w ekwipunku, że tego jest aż za dużo. 151, dobra. Mamy jeden... Dobra, mamy jeden nutrition drink i chyba możemy stąd już spierdaczać jak najszybciej. Telefonie, przestań mnie straszyć. Myślałem, że to kolejne nawiedzenie. A to nie, telefon po prostu sobie uznał, że w środku z odcinka, nie w środku, na samym początku odcinka sobie zrobi bo czemu nie? Zobaczmy, czy coś tu się zmieniło, bo może coś tu się zmienia, a ja tego nie widzę. Lodówka jakaś? No nie, nic tu nie ma. Także, nie wiem, myślałem, że tam jakaś krew, ale nie. Okej, w butach nikt mi nic nie zostawił, kupy jakiejś albo czegoś takiego nie, dobra. Wszystko funkcjonuje, wszystko działa, krew jak była, tak jest, nic się nie zmieniło. Kajśmy ostatnio skończyli. Czekaj, pomyślę. Już wiem. Dobra. Będziemy windą jeździć dzisiaj. I będziemy jeszcze dzisiaj, czytając, przeczytałem komentarze pod poprzednim odcinkiem, musiałem przeczytać te komentarze dzisiaj, a nie jutro. Jakby dziś jeszcze przeczytałem te komentarze, bo wiecie, ja też muszę trochę zachować taki ciąg nagrywania, bo wy macie odcinki co 3 dni bodajże, więc ja muszę też dosyć często je nagrywać, więc nie ma za dużo czasu dla was do popisu, jeśli chodzi o komentarze. No niestety, tak to wygląda. Czekaj, a middle? Nic nie się nie stanie. Dobra, a teraz wezmę sobie bottom. Zjedziemy na dół.
Więc ja muszę, wiecie, macie tak naprawdę 1-2 dni na napisanie komentarza, żebym ja go widział i wiedział o nim w odcinku tak naprawdę. Co jest i dobrą, i złą opcją, bo z jednej strony się nie rozdrabniamy, ale z drugiej nie każdy zdąży napisać komentarz, żebym go zobaczył przed publikacją następnego filmu, albo przed nagraniem następnego filmu, no ale takie to życie, nie? Tak to już wygląda po prostu. Gdzie najpierw? Myślałem, że coś tu łazi. Eileen naprawdę wygląda źle, jakby była naprawdę nieźle pokiereszowana, bo jest nieźle pokiereszowana tak naprawdę. Mamy apteczkę, ale po drugiej stronie niestety. Po tej stronie nic tu nie widzę. Widzę tylko windę tu. Coś tu jest? A coś... <gasps> Złoto i diamenty w swojej postaci. Hand Holy Candle. Nigdy za dużo tego typu specyfików. Dobra, po tamtej stronie możemy to zbadać. I teraz moje pytanie brzmi, czy najpierw ogarniać całą tą windę jedną, a później następną? Bo to chyba jest dobry pomysł, bo jak ja tak będę po łebkach to robił, to to nie będzie dobry pomysł. Tak to zrobimy. A teraz zejdziemy sobie na dół, bo tutaj będzie coś do podniesienia, bo przepraszam was serdecznie, ale niechcący sobie, może dobra, nie zaspoilerowałem, bo to jest troszeczkę za duże określenie, ale trochę sobie, zresztą to w komentarzach też było napisane, że będę musiał 4 przedmioty tutaj ogarnąć i wtedy będę mógł wyjść tak jakby dalej. Wyjść tak jakby dalej, jeśli chodzi o tę lokację. I te przedmioty to będzie jeszcze piłka podobno i bila? Bilardowa taka w sensie, o to mi chodzi. No i w zasadzie nie wiem, gdzie ich szukać, ale podejrzewam, że jeśli będę badał każdy możliwy kąt w tej grze, to prędzej czy później ja to znajdę. Czekaj, bo musimy sobie zapewnić codzienny dopływ krwi, jeśli chodzi o odcinek. Wiecie, muszę coś pozabijać, żeby była ciekawa akcja, żebyście uznali, że jest dużo agresji w filmie i żeby przy okazji YouTube zdecydował, że mi film może zdemonetyzować, bo jest dużo agresji i przez to jest fe i nie family friendly, więc musimy jak najbardziej, jak najwięcej agresji tutaj wpakować w pierwszych minutach odcinka, żeby mieć już za sobą wszelkie takie pierdoły, okej? A właśnie, my tutaj zeszliśmy po drabinie, a Eileen nie może tu zejść. Jesteśmy tutaj sami. Co jest chyba dobrą opcją, bo wtedy ona nie będzie mi się wpierdzielać między wódkę a zakąskę. Że też nie trzeba dobijać tych macek. Co to są za macki? Naprawdę czuję się jak w japońskim filmie dla dorosłych. Takim rysowanym. Nawet klimatycznie trochę pasuje. Jest mrocznie, są macki. Stanowczo za dużo macek tam, gdzie ich nie powinno być. O! I mamy kulę chyba bilardową, prawda? Tutaj jest bila. Co to tutaj robi? Bilardowa kula. Ja mniej więcej wiem, pamiętam, że był taki bar i w tym barze był stół bilardowy i to pewnie tam trzeba odnieść.
Dzień dobry. Jest suchy chleb dla konia. Aha, i my będziemy teraz, wejdziemy tak jakby dookoła. Dobra, to mi się podoba. To mi się podoba, czekaj. Tędy powinno być zamknięte, jest. Tutaj zamknięte od drugiej strony, a tu będzie można wejść? Chyba nie, bo tutaj nie mam nawet narysowane, czyli raczej podejrzewam, nie było mnie też tam w pierwszym podejściu gry. Tu jest dużo chyba much. Przy pierwszym podejściu były tutaj małpy, więc... Cyk! Tu tylko jedna ta mucha będzie? Coś taka bida trochę. Wydawało mi się, że tu będzie bardziej brutalnie, jeśli chodzi o akcję. Tu chyba wszystko było pozamykane z tego, co się orientuję. Jeszcze sprawdzę, zdouble-checkuję, żeby nie było, że nie sprawdziłem, ale... I guess... Tak mi się wydaje, że tu raczej gra nas nie puści nigdzie. W żadne nowe lokacje. Tu raczej będziemy tylko łazić po starych śmieciach. Tak bym szczelał. A nic tu nie ma. To jest tylko do przejścia dalej. Do przejścia dalej, ale też po to, żeby sobie tą apteczkę gdzieś tutaj, nie? Ogarnąć.
I'm going to see my mom. Stay out of my way. Who are you, anyway?
My name's Walter. Walter Sullivan. It's time to complete the 21 sacraments.
But that's my name. And what are the 21 sacraments?
Don't worry. You'll know soon enough. Well, let's go and see Mother.
Let me go, that hurts.
Damn.
Kurna mać! Ała! No właśnie, i to właśnie dlatego nie powinno się tu łazić z Eileen, prawda? Dobra, ducha mamy położonego, trochę nam życia zjechał, ale przeżyjemy. Dobra, i teraz muszę zerknąć, gdzie nas jeszcze nie było. A, dobra, powoli, powoli, a może nawet trochę szybciej niż powoli. Mogę tu wejść? Nie mogę tu wejść. Dobra, to idźmy stąd. Jezu, ile tu duchów! Nie było tyle w cutscence! Pojawiły się znikąd! Też będą duchy? Dziaba duchy? Jezu, jak mnie ta kamera denerwuje miejscami. Serio, nic nie widać i nie da się nigdzie spojrzeć, bo kamera po prostu macie totalnie w poważaniu, żeby w ogóle cokolwiek ogarnąć. Czekaj, tu jest jeszcze coś do podniesienia, a mianowicie jest volleyball.
Piłka koszykowa, znaczy koszykowa. To nie jest piłka koszykowa, tu jest medalion w ogóle do podniesienia, ledwo widoczny. I nie mogę nic podnieść. Czekaj, ile mam życia? Cholera. Nie chciałbym tego zużywać, tego drinka, ale medalion z drugiej strony chciałbym zebrać, bo by mi się przydał. Coś by trzeba było stąd zrzucić, tylko co? Znaczy co, to ja wiem, tylko... Czekaj, czekaj, czekaj. A my może do tego baru zaraz wejdziemy, to zaraz jakbym się tutaj wracał. O, on patrzy się na to, dobra. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj był bar i wtedy jak będziemy w barze, to zrzucimy sobie tą bilę i pojawi się miejsce na piłkę. Bo to brzmi jak jedno z moich nawiedzeń potencjalnych. Albo coś, co... Ciekawe, co tam na dole tak... Aha, wózki inwalidzkie, super. One były bardzo fajnym przeciwnikiem, po prostu trzeba było spierdupcać od nich, z tego co pamiętam. Oj! Chyba wystarczy od nich uciekać, to nie było nic specjalnego. Natrafiłem na nie tylko raz podczas całej tej fabuły, więc... O patrz, świeca, której nie mogę kurna podnieść. Aaaa! Jesus Christ, potrzebuję jednego miejsca więcej, na pewno. Ale może tutaj było jakieś przejście? Było, nie było? Nie pamiętam. Na pewno będę się stąd wracał, więc podniosę tą świecę tak czy inaczej. A jak wiecie, mówię, świec nigdy za dużo, zawsze tych świec trzeba zebrać. Jak są, to brać. Nie narzekać, bo później może nie być, nie? A tu chciałem wejść, bo też myślałem, że coś będzie, ale nie było. O matko. W sumie zrobiłem sobie herbatę na start tego odcinka. Zwykle kawę sobie robię na odcinek. A, tam jest faktycznie, patrzcie, tu jest bar. Dobra, to zaraz będziemy mieli jedno miejsce więcej i przy okazji zrzucimy sobie niepotrzebne rzeczy. Bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. Tutaj nie ma nic ciekawego, dobra. Taka dosyć spokojna lokacja, nie licząc tych duchów, nie? Co oznaczała ta scenka? Walter zabrał Waltera. Tam jest jakaś kartka jeszcze i tutaj możemy na pewno... W środku jakiejś gry, dobra. Odkładamy bile, bardzo dobrze. Walter zabierał bile, no bo jeśli jesteśmy w podświadomości Waltera, bo zakładamy, że jesteśmy, bo jakby tak, jesteśmy w podświadomości Waltera. No to on pozabierał różne przedmioty i teraz mu przykro i musimy oddać te przedmioty? Chyba coś takiego. Tutaj jest jakaś notatka. Bo szef powiedział, że musimy zmienić swój numer telefonu, ponieważ cały czas są narzekania klientów na jakieś dziwne dźwięki. Teraz znowu musimy zmienić znak, ten taki billboard, nie? Na dachu. O, co za wrzut na dupie. A przy okazji numer, jeśli chodzi o, żeby tam wejść, wiecie o co chodzi, wejść do tego zamkniętego na 4 spusty, na zamek szyfrowy, kłódki, łańcuchy, modlitwy i inne sigile ochronne rzeczy, żeby tam wejść, trzeba wpisać 4 ostatnie cyfry numeru telefonu.
Jeżeli mnie byście zapytali, to nie uważam, że to jest mądre. Dobra, czyli mamy to załatwione, czyli musimy wpisać po prostu 4 ostatnie cyfry. Spoko, ale możemy wrócić też do pokoju, co wykonamy już w tej chwili, bo powoli się miejsce kończy, a my musimy Holy Candle i w ogóle podnieść, także trzeba to zrobić, trzeba tego dokonać. I przy okazji zerknąć sobie, jaki jest ten numer telefonu, bo ja już nie pamiętam, szczerze mówiąc. Takie jakie przypomnienie. No i nie ma nawiedzenia, ale nie wiadomo, czy następnego zaraz nie będzie tutaj. No właśnie. No właśnie. Nic nie śnieży, nie ma żadnego grzyba, no. Coś tak spokojnie to wszystko wygląda, aż kuźwa zbyt spokojnie, coś mi się to kurna nie podoba. Taka cisza przed burzą nigdy nie jest dobrym pomysłem. Czekaj, a to się patrzyło przez te okno, czy przez te drugie okno? Nie pamiętam, które okno to było. Zaraz się przekonamy. Saving game data, dobra. Dziękuję. Dziękuję. Zaraz zerkniemy sobie może przez to okno najpierw. O, przy okazji może do sąsiadów tam jakiś paralityk chodzi. 3750. Jeśli myślę dobrze, 3750. Dobra. To ogarniemy. Ashfield. Dobra. Mam nadzieję, że zdążyli zmienić w tym <laughs> ten billboard, nie? To by było trochę dupne, jakby nie zdążyli. A właśnie, najważniejsze. Zrzucić rzeczy do tego. Więc tak, to na pewno zlatuje, to na pewno zlatuje. Czy coś jeszcze? To zaraz też położę, więc nie ma sensu. Siódma świeca biała będzie, zobaczcie. A i przy okazji to się przyda ten medalion, który ja tam mam zebrać. Bo medalion służy też do wypędzania tego grzyba. Tak przy okazji przeczytałem o tym nawiedzeniu, o co tam chodzi i podobno wystarczy medalion tam ogarnąć, że medalion jest skuteczny, żeby nawiedzenie zeszło. 3750, tak? Okej. Czekaj, czy tutaj było coś do podniesienia, czy nie? Bo nie pamiętam w tej chwili. Nie, był medalion na górze i świeca też na górze. To najpierw sobie przejdźmy może tym barem. Tutaj nie było bodajże nic takiego dużego raczej do... Tu stąd to się wracało chyba. Mam nadzieję, że tu nie będzie nic do podniesienia. Na pewno będzie coś do podniesienia. 3, 7, 5, 0. No bo nie chcę, żeby miejsce w ekwipunku mi znowu coś zajmowało, ale pewnie tak będzie. Co, źle? Zaraz, zaraz, zaraz. To może faktycznie nie zmienili tego billboardu, bo 3750 to było inne. A może trzeba zadzwonić pod ten numer? Będzie jakieś przekierowanie? <gasps> To by nie było głupie! To by nie było głupie! A może zadzwońmy od razu, w sumie z ciekawości, bo tylko muszę cały numer mieć. A tam są chyba... A znam tylko 4 digity. Wrócić się i zadzwonić, ale zobaczę jeszcze przez to okno, może tutaj jest jakiś inny bar. Gdzie dobry? Ale mogę stąd, czy muszę jeszcze bliżej podejść? Dobra, dobra, ale zerknij przez okno.
O. No dobra, nie, stąd to nie widzę niestety. Więc muszę przez tamto okno zerknąć. Cały czas mi ten telefon coś wibruje, coś, jakieś dźwięki wydaje dziwne. Widocznie chce atencji. Miał wystarczająco atencji. Nie potrzebuje telefon za dużo atencji, bo będzie niedobrze. Czekaj. 5, 5, kurde, jakbym miał jeszcze dalej to okno. A mogę przez to zerknąć? To by było lepiej patrzeć. Chyba nie, chyba tylko przez to mogę zerknąć. Czekaj, czekaj, czekaj. Ty, a co oni tam robią, ty, ten dzieciak? I ten koleś za dzieciakiem, co tam się dzieje? Jakoś się jąpią dziwnie, Matko Boska. I ta, zobaczcie, tam jest głowa królika po prawej stronie, widzicie? Ten balon. Ale to jest creepy. Dobra, no spróbujemy zadzwonić, nie wiem. Widzę tylko ten... Widzę tylko 553750. Spróbujemy. 553750. No nie wiem. Warto spróbować każdej ewentualności. Może to akurat będzie numer, pod którym chyba 6 było tych digitów, które miałem zapamiętać. 5, 5, 3, 7, 5, 0. No potrzebowałbym jeszcze jednego numeru. Mamy go zgadnąć? 1, 5, 5, 3, 7, 5, 0. Dobra. To jak nie jedynka, to może dwójka albo 0. Zacznijmy od zera. 0. 5, 5, 3, 7, 5, 0. Nie. No to dwójka. <laughs> Nie wiem, próbuję wszystkiego, bo nie widzę tego pierwszego numeru. Nie wiem, czy powinienem go widzieć, czy nie. Dwójka. 5, 5, 3, 5, 0. Nope, dwójka nie. No to trójka. Powoli nam się będą wyczerpywały możliwości. O, mamy coś.
The phone number you are trying to reach is no longer in service. The new number is 555-4890.
4890. 4890. To jest nowy kod. 4890, 4890, 489. Dobra, mamy to, mamy to. 4890, 4890. Zapamiętajmy to lepiej. 4890. O Boże, jaka presja. Dobrze, że wracam się od razu do tamtego pomieszczenia. Dobra, nie mogę gadać, bo zaraz, zaraz. 4, 8, 9, 0 było, prawda? Jezu, już prawie zapomniałem. Moja pamięć jest straszna. 4, 8, 9, 0. Miejmy nadzieję, że to jest ten numer, bo jeśli nie, to będę się musiał wracać i dzwonić jeszcze raz. 4, 8, 9. Jest? Chyba jest.
I hope so. Jest! Zapamiętałem jeden numer telefoniczny! Uhu! Nie sądzę, że mogę tędy przejść. Okej. Albo możesz tędy przejść, ale tylko raz. Być może też. Po prostu to się zawali albo coś takiego. Dobra, ja na razie nie będę tędy szedł, bo nie wiem, czy ja stąd wrócę w ogóle. Albo na pewno chciałbym zapisać grę przed tym, prawda? To mi się wydaje dosyć logiczne. Ale wróćmy się. Bo muszę i te Holy Candle. Momencik, tędy, tędy. I te Holy Candle, i medalion, i muszę zrzucić jeszcze tą piłkę, więc wydaje mi się, że na razie to zostawimy, dobra? Zostawimy to, ja tam spróbuję przejść. A może bym spróbował i tutaj zapisał. Dobra, bo będziemy się później wracać, tu to nie. Spróbujemy zrobić to teraz. Przepraszam, że jestem taki niezdecydowany dzisiejszego dnia. Jakąś taką lewą nogą dzisiaj chyba wstałem, bo coś nie idzie, tak zdecydować się nie mogę. Szybko śmigna do save'a i spróbujemy tam przejść. Podejrzewam, że pod moim ciężarem się bezpowrotnie zapadnie, ale to jest może tylko moje takie wrażenie. No raczej jeśli to było chronione kodem, to musimy tu wejść, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje, że to by było jakby dosyć logiczne, że jak już się postaraliśmy tyle, to raczej robienie z tego pustej, ślepej lokacji byłoby kurna troszeczkę nie na miejscu i nie fair. Tak mi się wydaje. Dobra, save'ik. Na tu. Nie, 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 nie na tym. Lećmy po kolei, lećmy po kolei. Od najstarszych save'ów będę nadpisywał, bo to mi się wydaje takim sensownym pomysłem. I zobaczmy, co się stanie, jeśli tam przejdę. Czy ja w ogóle mogę tam przejść, to od tego trzeba chyba zacząć. No ale jeśli nie tam, to gdzie? Nie widzę innej opcji, tylko zejście na dół, więc... Nie wiem. Chociaż z drugiej strony, jeśli mam zebrać te wszystkie cztery przedmioty, a jeszcze ich nie zebrałem i nie odłożyłem, no to dziwne, jakbym mógł tu przejść, prawda? O, dobra. Przeszedłem jakoś. W jakiś sposób. Ja tu wcześniej mogłem zejść? Chyba. Nie pamiętam. Nie pamiętam tej lokacji trochę. Ale chyba tak. Nie wiem, muszę się przyglądać na pewno, czy tu nie ma nic rozrzucone, bo ta gra jest wredna i czasami potrafi wrzucić jakieś rzeczy istotne. Takie, wiecie, z zapasów albo z czegoś. O nie, mucho. Przez to zginiesz! To jest twój wyrok. Jezu, ile tych much tam jest. Ile tego lata. O, dostała chyba trzonkiem jakoś, jak się Henry odmachiwał. W dziwny sposób zginęła ta mucha. Będę o tym muszę opowieści przy dobranocce.
Nasz bohater zginął od trzonka wielkiego wielkoluda. Do tej pory nie wiemy, jak to się stało. Nasi naukowcy badają tę ewentualność. Ale niestety bezskutecznie.
Dobra, leć ta tam. O, tam jest apteczka na koniec. Podoba mi się to. I like apteczka.
Chociażby jeśli nie możemy przejść przez te drzwi, to chociaż zbierzemy apteczkę, także... Ale podejrzewam, że nie mogę przez te drzwi przejść. Tu będzie po prostu taki deal, że coś będzie na tych drzwiach napisane, albo po prostu coś będę musiał jeszcze zebrać, żeby wsadzić w te drzwi i wtedy przez nie przejść. Tak strzelam. Ale apteczka zaraz przy drzwiach, przy jedynych drzwiach tej lokacji. To jest troszeczkę nietypowe. Nie sądzicie? Trochę to dziwne. To jakieś beczułeczki. Ale to jest ewidentnie wyjście stąd, z tej lokacji, z tego apartment world. To widać jak na dłoni, prawda? Że tutaj trzeba iść. Ale dobra, zerknijmy na ciekawości. Nie mogę zostawić Eileen samej. Mhm. Tak, to jest wyjście. Po prostu. Just like that. Cyk. Śmieszne, że on w ogóle wie, że to jest przejście gdzieś dalej i że nie może zostawić Eileen samej. To jest ciekawe. To jest naprawdę ciekawe. Ale nie będę się przypierdzielał. Dobra, przepraszam. Nie będę się przypieprzał. Jak nie trzeba. Tylko teraz muszę się zaiwaniać na samą górę. Czy to przypadek, że znowu schodzimy na dół, żeby gdzieś przejść dalej w tym dzikim i chorym świecie Silent Hilla? Nie, to nie przypadek. To jest wszystko ukartowane. Wszystko tutaj jest ułożone.
Pytanie, gdzie nas to doprowadzi?
Naprawdę interesuje mnie, co tu będzie za fabuła, no bo jakby nie było. Nie wiem, czy wy macie tak samo, bo być może... Ale się zmęczył, astma i palenie 40 lat, jak on ma całe może ze 30 na karku. Nie no, ile on może mieć, ten Henry? No 4 dychy to góra, myślę, bym dawał. Także...
Palenie 40 lat od samego łona matki dało po sobie zdać. Teraz ma astmę.
Dobra. Czy ja chcę coś... Zrzucę od razu tą apteczkę może, bo to mi będzie strasznym takim bólem na dupsku. Każde miejsce w ekwipunku się liczy. A wracać do mieszkania podobno mogę nieskończoną ilość razy i niczym to jakby nie skutkuje złym. Więc póki nie osiągnę jakiś tam, wiecie, bo to nawiedzenia wyskakują chyba losowo, ale losowo razem z postępem fabuły może. Nie wiem, czy to tak działa, ale wolę wierzyć, że tak. <laughs> Bo to jest prostsze do zaakceptowania po prostu. Dobra, przez drzwi i lecimy. Enter the hole. Zawsze jedno miejsce do przodu, bo musimy podnieść tak naprawdę dwa przedmioty, nie? Ten medalion i świecę. Jedno i drugie, dobra. To zrzuciliśmy, jeszcze tylko piłka do siatkówki została do zrzucenia. Czyli niedużo. Czyli w gruncie rzeczy niedużo. Tam, gdzie się wrócimy. A, bo my musimy się troszeczkę wrócić jeszcze. Bo ja nie przejdę tą windą tam, gdzie bym chciał. Bo tak jak szedłem gdzieś dalej, gdzie zbierałem resztę tych przedmiotów, te świeczki i tak dalej, to ja... Ała, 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 bola, bola głowa, bola głowa bardzo, ojej, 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 bola głowa, ojej. Ty, ciekawe, czy tam dalej coś jest. Kurde, ja to muszę sprawdzić. Może tam dalej są jakieś zapasy. Idziemy stąd.
Jest tu coś? Ja pierdzielę, ale mnie wózek potrącił śmiertelnie. Nie, nic tu nie ma. Mam nadzieję, że nic tu nie ma, bo nie chcę się tu wracać. Dobra, idź tam! Bo ja też nie mam do końca kontroli nad tym Henrym. On tak idzie, ale tak idzie, wiecie. Tak jakbym chciał, ale tak nie do końca jakbym chciał. Tak mogę tylko w przybliżony sposób go kontrolować, także to trzeba uważać na takie rzeczy. O Jezu, to było przerażające doświadczenie. Nie chcę tego odgrywać więcej razy. Ale zauważyłem, że te zapasy leżą zwykle w takich rogach, nie leżą gdzieś na środku. O Jezu, kajako, no tak, zapomniałem. Ała! Jezu, jeszcze ten! Czekaj, tu coś było? Nie było, idziemy stąd. Spierdzielamy, no kurna mać! Komary znowu! Spierdaczaj mnie stąd. Ciebie to akurat zatłukę, bo mnie denerwujesz. I cię jeszcze dobiję, żeby ci było wstyd dosłownie. Ty czekaj, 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 czekaj. Gdzie była ta świeca? Ja ją ominąłem, prawda, tą świecę. Będę musiał dymać z powrotem. Kurna twoja zafajdana mać. Idź tam jest stąd! To nie dla mnie. Sezon na grzyby skończony. Idźmy stąd. Czekaj, tędy. I to było gdzieś na tych takich rusztowaniach. Ominąłem cholera świecę. Nie daruję sobie tego. Co jak co, ale świecy to ja nie mogę. Czekaj, to było... Sekunda, gdzie to było dokładnie? Muszę się grubo zastanowić teraz. Ja pierdzielę i te wózki jeszcze, żeby nie było nudno. A! Dobra. To było tu. Tu była ta świeca. Jak ja mogłem ją ominąć? Ja nie mam pojęcia. Zapomnieć o niej. O świecy? O nabojach to ja rozumiem. O kurde, o medykamentach? No to już nie jestem w stanie zrozumieć. Ale kurde, o świecy? O moim głównym... Wszystkie ła. Dobra, to bolało. Jezu, te wózki są zabójcze, serio. Ja nie wiem, dlaczego w szpitalach stosują wózki inwalidzkie. Przecież widzicie, jak one zjeżdżają zdrowie i życie. One są niebezpieczne. Na wózki powinno być jakieś ubezpieczenie. Jeśli ktoś będzie miał kontakt z wózkami inwalidzkimi. Bo można sobie krzywdę zrobić, naprawdę. Bardzo się uszkodzić. Tu był chyba drugi ziomeczek. Był, nie był? Coś go nie widzę na razie. Niemrawy jakiś. O, ho, ho, ho. Zaskoczyć mnie chciał. A to gagatek. Dobra, zejdźmy na dół po prostu. Go down? Of course. No dobra, to mamy załatwione w takim układzie. Odłożyliśmy to i tak będziemy się musieli tutaj wracać, no bo jakby... Niestety, ale tu jest fabuła, tylko że trzeba będzie tu z Eileen przyjść, co będzie troszeczkę trudniejsze w realizacji. Niestety, tu nie było żadnych zapasów, z tego co pamiętam. Nie było. Dobrze, to zeszliśmy na sam dół, jeśli dobrze myślę. To teraz co ja bym chciał zrobić? Zszedłem tędy, to może bym teraz wszedł tędy. Momencik. Nie, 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 nie. Moment, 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 moment. Drabina w dół.
Dobra, dobij te już te pijawki, bo naprawdę one są pożałowania godne. To tędy miałem chyba iść i miałem tą windą zjechać... Ojej, na pewno? Czekaj, bo ja w sąsiedniej windzie teraz jestem. Pogubiłem się. Dobra, w tym miejscu zakończymy ten odcinek, jest już najwyższy czas, jest 30 minuta, ja nie popatrzyłem na stoper. Dalej będziemy kontynuować w kolejnym odcinku tutaj eksplorację. Ja się muszę ogarnąć, gdzie ja jestem i którędy mam iść. Ale chyba idę dobrze, wydaje mi się, raczej. Tylko muszę tą windą wjechać trochę wyżej, żeby można było ją złapać jakoś. I wtedy tą Eileen będzie można tam coś, wiecie, podziałać. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.